Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku podcastu What the Fox Says. Dzisiaj pomówimy troszkę o procesach w IT i o zarządzaniu nimi, co oznacza dużo korpomowy, ale ciężko jest to inaczej opowiedzieć, nie używając takiego języka. Niestety, ale anglicyzmy z korpomowy za bardzo przeszły do codziennego użycia, żeby to jakoś tłumaczyć, bo wtedy stałoby się bardzo niezrozumiałe. Ale zacznijmy od początku. Jest taki piękny akronim ITSM, czyli IT Service Management. Na IT Service Management składa się m.in. zarządzanie incydentami, problemami, requestami i change'ami, czyli zmianą. Requesty i change są bardzo podobne. Tak naprawdę jedno i drugie to jest wniosek o zmianę czegoś w istniejącej konfiguracji, infrastrukturze. Różnica jest tylko tak naprawdę w wadze tego. Request to jest, kiedy użytkownik prosi o coś, a change to już jest typowy kawałek pracy, który jest potrzebny do wykonania, do stworzenia tego. Jest to typowy kawałek pracy potrzebny do wykonania tej zmiany. Opisany, zaaprobowany, z jakimś przewidzianym rollbackiem, określonym czasem, kiedy to będzie zmieniane, etc. Jeżeli chodzi o incydenty i problemy, one też są powiązane, ale nie są ze sobą tożsame. Definicja problemu według ITIL mówi, że problem jest przyczyną lub potencjalną przyczyną co najmniej jednego incydentu, a natomiast incydent to jest pojedyncze, nieplanowane zdarzenie, które powoduje zakłócenie w świadczeniu usługi. Zakłócenie nie oznacza, że usługa może nie działać. Może działać wolniej, może nie działać tylko częściowo. Może dla końcowego klienta działać bez żadnego problemu, ale na przykład nie działa nam jeden serwer w klastrze. Nieważne. Tak czy siak, każde zakłócenie jest incydentem. Żeby to jakoś tak prościej wytłumaczyć, o na przykład migrena byłaby incydentem, ale na przykład alergia, która ją powoduje, byłaby problemem. Żeby to wszystko ogarnąć, potrzebujemy jakiegoś narzędzia. Jednym z bardziej popularnych narzędzi jest software firmy Atlassian, czyli Jira. Jira to oprogramowanie, które wzbudza wśród ludzi skrajne odczucia. Jedni je kochają, inni nienawidzą.
Ja postaram się w miarę obiektywnie opowiedzieć o wszystkich plusach i minusach produktów Jira. Dlaczego produktów? Bo jest ich więcej niż jeden, o czym za chwilę usłyszycie. Ale od początku. Pierwszy podział to modele wdrożenia. Mamy Jira Cloud, czyli Software as a Service. Kupujemy usługę, niczym się nie martwimy. Atlassian wszystkim zarządza, backupuje, to jest ich problem, my płacimy, ma działać. Drugi model jest self-hosted, self-managed, czyli opcja data center, którą sami instalujemy na własnej infrastrukturze. I tutaj zaznaczenie własnej nie oznacza, że to musi być nasz typowy serwer, który mamy w piwnicy. To nie musi być serwer w firmowej serwerowni. To może być instancja EC2 postawiona na jakimś sajcie AWS-owym. Ważne, że mamy serwer. Czy to jest serwer fizyczny, czy wirtualny, czy nasz, czy wynajęty. W każdym razie mamy serwer, sami instalujemy to data center w Jira, sami tym zarządzamy, sami tym administrujemy, sami martwimy się o update'y, sami martwimy się o zabezpieczenia i tak dalej. Jakie są różnice w zarządzaniu? Takie, że przy data center mamy pełną kontrolę nad środowiskiem, bo sami tym zarządzamy. W wersji cloud nie mamy nic, czyli tutaj mamy dość skrajne różnice. Data center oferuje możliwość skalowania poziomego, czyli mówiąc to bardziej zrozumiałym językiem, budowanie klastra z wielu nodów, czyli wielu serwerów, co pozwala na obsługę większej ilości użytkowników bez spadku wydajności. Oczywiście więcej serwerów oznacza więcej wydatków, więcej zarządzania, więcej problemów. W przypadku wersji cloud mamy automatyczne skalowanie zapewnione przez Atlassiana plus, niestety trzeba to przyznać, więcej funkcji. Wersja Data Center jest ograniczona, jeżeli chodzi o nowe rozwiązania, funkcje, feature'y w stosunku co do clouda. Cloud ma więcej funkcji, ma więcej zaawansowanych funkcji, które po prostu nie występują w wersji Data Center. Jest na przykład Vulnerability Management, czyli po naszemu byłoby to zarządzanie zagrożeniem. Mamy takie coś jak Team Managed Project, czyli projekty zarządzane przez zespół, nie centralnie, które też nie występują w Data Center, ale to jest tylko jeden podział. Jak mówiłem, Jira to nie jest jeden produkt, ale kilka.
Mamy Jira Core, Jira Software, Jira Service Management i kilka innych. W przypadku Data Center jednym z bardzo popularnych jest Jira Service Management, czyli tak naprawdę jest to właśnie system do zarządzania pełnym cyklem ITSM. Ponieważ jest to system, który sami sobie hostujemy, mamy dużą możliwość kustomizacji, ale to, co wspomniałem ciut wcześniej, ograniczony dostęp do najnowszych funkcji. Nie mamy na przykład takiej rzeczy jak agenty AI i tym podobne, co dla niektórych jest wadą, a niektórych zaletą. Jira Service Management w Cloud za to nie oferuje nam możliwości kustomizacji, za to mamy takie funkcje jak wirtualne agenty, wspomaganie przez AI, personalizowane help center, które też są wspomagane przez AI. W cloudzie mamy templatki dla różnych zespołów, czyli możemy tworzyć projekty, bazując na gotowych przykładach, gotowych templatkach, a nie jak w przypadku data center z palca od zera. Plus w przypadku clouda mamy dodatkowe integracje, których nie mamy w data center. Następnym produktem jest Jira Software. To jest produkt, jak sama nazwa wskazuje, dla zespołów deweloperskich, software'owych. Jego przeznaczeniem jest zarządzanie takimi projektami, czy przy użyciu metodyki Agile, czy podobnych. I te akurat produkty nie różnią się zbytnio pomiędzy data center i cloud. Podstawowe ich funkcjonalności to tablice Scrum i Kanban, sprint planning, backlog management, planowanie na wysokim poziomie, typu na poziomie inicjatyw czy całych dużych projektów, które pozwala na planowanie pracy pomiędzy zespołami. Mamy tutaj integrację z repozytoriami kodu typu GitHub, GitLab, Bitbucket. Mamy wersjonowanie, release management. W cloudzie mamy Atlassian Intelligence, który wspomaga automatyzację. W DC mamy zwykłą automatyzację bez AI, ale to nadal dobrze. Kolejnym produktem jest, jak już wspominałem, Jira Service Management, czyli produkt przeznaczony dla zespołów wsparcia, czyli właśnie ITSM. Tutaj kluczowymi funkcjami poza obsługą całego Incident Problem Change Management mamy jeszcze takie rzeczy jak Customer Portal, czyli możemy stworzyć sobie portal, który będzie dostępny dla naszych klientów, gdzie klienci będą mogli tworzyć zgłoszenia, zgłaszać problemy, wnioski, prosić o jakieś zmiany, tego typu rzeczy.
Możemy tam przygotować różne rodzaje request type'ów, czyli właśnie zgłoszeń. Możemy je połączyć z bazą wiedzy, czyli w przypadku, kiedy klient chce zgłosić jakiś problem, od razu dostaje potencjalne rozwiązanie. Mamy też SLA tracking, czyli możemy mierzyć czas, czy to potrzebny na przyjęcie zgłoszenia, czy na rozwiązanie, tego typowe rzeczy. Mamy też coś takiego jak Jira Work Management. Ten przypadek jest ciekawy, bo występuje tylko w wersji cloud. Nie ma czegoś takiego jak Jira Work Management w wersji self-hosted, czyli data center. To jest narzędzie dla zespołów typowo biznesowych, do zarządzania projektami, ale dla zespołów nietechnicznych, typu, nie wiem, marketing, HR, finanse, jakieś zespoły prawnicze, tego typu rzeczy. W Jira Work Management mamy takie rzeczy jak goal tracking, czyli śledzenie celów, tworzenie celów. Mamy widoki, listy i kalendarza, które dają nam prostą wizualizację tych celi. Gotowe templatki dla różnych biznesowych przypadków użycia. Obecnie Jira Work Management jest jako część Jira Software w cloudzie, ale tak jak mówię, wcześniej był to osobny produkt i tych funkcjonalności nie ma w wersji Data Center. Kolejnym produktem Cloud Only jest Jira Product Discovery. To jest dla product managementu, czyli do zarządzania pomysłami produktowymi, roadmapą produktu, czyli tak naprawdę jest to narzędzie dla product managerów, zespołów produktowych, grup stakeholderów, czyli grup zarządzających, którzy sterują danym produktem. Kluczowe funkcje tego projektu to jest idea capturing, czyli tak naprawdę dopisywanie pomysłów, priorytetyzowanie frameworków, roadmapa produktu, widok timeline'u, czyli linii czasu. Jest to też narzędzie do komunikacji stakeholderów i oczywiście, jak to w przypadku Atlassiana, świetnie integruje się z Jira Software. Musicie wybaczyć ilość anglicyzmów, ale w niektórych wypadkach naprawdę nie mam pojęcia, jakby to lepiej przetłumaczyć na polski. Po prostu określenia angielskie są tak popularne, że same przychodzą mi do głowy.
Co jest ciekawe, Atlassian w każdym ze swoich produktów stosuje troszkę inny model licencjonowania. Jira Software ma licencjonowanie per user, czyli wszyscy użytkownicy potrzebują licencji, nieważne co robią. Jira Service Management wymaga licencji dla agenta, czyli dla osoby, która pracuje na zgłoszeniach, ma dostęp do backendu. Klienci i ich konta, czyli osoby, które mają dostęp tylko przez Customer Portal, czyli ten portal klienta, mają darmowe konta, za nich się nie płaci, czyli możemy mieć jednego agenta obsługującego 10 tysięcy klientów i tak płacimy tylko za jedną licencję. Jira Work Management, jako że zostało scalone z Jira Software, używa tych samych licencji, tak zwany Unified Licensing. A Jira Product Discovery wygląda troszeczkę podobnie jak Jira Service Management. Tutaj mamy licencję per creator. Kreator, czyli osoba, która może tworzyć nowe wpisy, tworzyć nowe roadmapy, nowe terminy w timeline'ie. A contributors, czyli osoby, które współpracują z nią, ale nie mają wszystkich możliwości, jeżeli chodzi o tworzenie nowych rzeczy, mają darmowy akces. Na koniec, podsumowując to wszystko, tak powiem. Jira Cloud jest bardzo przyjemną rzeczą dla organizacji, które chcą mieć dostęp do najnowszych funkcji, w tym do funkcji AI, chcą mieć automatyczne aktualizacje, autoscaling, nie chcą się bawić w zarządzanie własną infrastrukturą, czy to fizyczną, czy wirtualną, tylko chcą koncentrować się tylko i wyłącznie na wykorzystaniu narzędzia do pracy. Data Center jest dla organizacji, dla których najważniejsze tak naprawdę, albo wręcz kluczowe, są rzeczy takie jak compliance i security, gdzie na przykład wymagane jest to, żeby dane były przechowywane w odpowiednim kraju albo wręcz w odpowiednim miejscu, żeby nie były dostępne przez żadną inną firmę i tak dalej. Wtedy data center świetnie się sprawdza. Podobnie data center sprawdza się tam, gdzie chcemy tworzyć bardzo wiele własnych kustomizacji, bo tego po prostu nie ma w przypadku Jira Cloud. Jednakże, tak jak wspominałem, data center ma te minusy, że jest, jeżeli chodzi o feature'y, zapóźniony w stosunku do clouda i zawsze takie będzie. Po prostu Atlassian nigdy nie wdroży wszystkich feature'ów w data center, ponieważ ich polityką jest migracja wszystkich możliwych klientów do clouda.
A po drugie, data center wymaga jednak człowieka lub najczęściej zespołu ludzi, którzy będą tym zarządzać. Bardzo często mówi się, że cloud jest droższy niż data center. No i tak by wychodziło, patrząc na porównanie cen licencji, ale trzeba pamiętać o tym, że w przypadku data center płacimy nie tylko za licencję. Musimy też utrzymać infrastrukturę, czyli albo kupić serwery, mieć serwerownię i utrzymywać to wszystko, czyli płacić za prąd, łącze, ludzi, etc. Albo mieć infrastrukturę wynajętą od kogoś, na przykład Google Cloud, Amazon AWS czy Microsoft Azure. Też płacimy za to, no i nadal musimy mieć kogoś, kto tym nam będzie zarządzał. W przypadku clouda te wszystkie koszty nam odpadają. No dlatego niekiedy, zwłaszcza w przypadku mniejszych organizacji, cloud, licząc pełny, totalny koszt, jest tańszy niż data center. No i to chyba na tyle, jeżeli chodzi o Jirę od Atlassiana. Za to za 2 tygodnie będzie dość ciekawy odcinek, ponieważ w przyszłym tygodniu będę jechał przez Europę z Wielkiej Brytanii do Polski autem elektrycznym z wycieczką objazdową. Dlatego za 2 tygodnie nagram odcinek z relacją, jak jedzie się MG4 w długie trasy czteroosobową rodziną. A na razie do usłyszenia.